Ksawery Kukułka, nie ma Dominika Połapa, a więc wieloletniego zawodnika G K S-u Tychy, który informował o tym z żalem podczas Łukasza Piszczka. Kacper Kołotyło w bramce, trójka obrońców, Kasjan Lipkowski, Jakub Tecław, Oliver Stefansson. Arbiter główny tego spotkania, pan Mateusz Jenda, może rozpocząć mecz siedemnastej kolejki w Rzeszowie. Mecz, którym rozpoczyna na wysokim pierwszoligowym poziomie swoją karierę trenerską Łukasz Piszczek. Patryk Warczak tradycyjnie oczywiście włącza się do akcji ofensywnej Stali Rzeszów. Mamy już czterech Rzeszowian na polu karnym. Junior gol! jeden do zera. Ósma minuta. Jonathan Junior z ósmą bramką dla Stali Rzeszów. Stalą Mielec i Polonią Warszawa. Jedno z takich spotkań zakończyło się remisem dwa do dwóch z Puszczą i tylko jedna porażka z Odrą, ale to już dawno temu, jeszcze jedna próba, no i teraz intuicyjnie broni Kacper Kołotyło, zadrżały serca kibic, kibiców G K S-u Tychy.
Ten stracony gol przekształcić się w katastrofę. Zobaczmy, dziś w ogóle nie wiem. Źle.
Szymon Łyczko wywalczył nie bramkę, ale rzut rożny dla swojej drużyny. Sebastian Thiel już w narożniku. Okres przewagi, zdecydowanej przewagi Stali Rzeszów. Jeszcze raz Kołotyło po rzucie rożnym musi interweniować.
Ta interwencja to możemy tylko chwalić. Zobaczmy na Kołotyłę, bo to nie była też łatwa. Znowu kolanem, tam wcześniej nogą, teraz kolanem, taki już naprawdę trochę.
Szansa na piątą. No, wiemy, że szczególnie z tych stojących piłek Damian Kądzior potrafi dośrodkować absolutnie na nos. jeden do zera dla Stali Rzeszów. Damian Kądzior jednak strzela bezpośrednio i zmusza do interwencji Marka Kozioła.
Szybka odpowiedź, widzieliśmy też potężne uderzenie, tam się musiał mocno napracować, żeby zdążyć z interwencją.
No to był dobry ruch wyprzedzający ze strony Krasowskiego, wycofanie do Kozioła. Marek, Marka Kozioła takie piłki rzecz jasna nie stresują. Daniel Rumin, szansa na strzał dystansu, Rumin i ponownie zatrudniony bramkarz Stali Rzeszów. Kolejna próba z dystansu.
Ale jeszcze Kozioł tutaj ewidentnie utrudnił interwencję bramkarzowi. Piłka odbita od...
Stefansson, wysoko wyrzucona piłka. Padła jednak na głowę Warczaka. Jeszcze Kądzior, Rumin, szansa, nie było chyba spalonego. Piłka w bramce. Sędzia się waha, żeby wskazać na środek boiska, ale Tyszanie się cieszą. No taki trzy czteroosobowy pressing Stali Rzeszów. Jest przejęcie piłki, chyba nie był na, spalony Jonathan, na spalonym Jonathan Junior. Jonathan Junior! No i Kołotyło, rewelacyjnie, ale nie koniec, Warczak! Obok bramki.
No, ale na pewno więcej groźniejszych sytuacji stworzyli sobie gospodarze. Pamiętamy ten strzał jeszcze Łysiaka, gdzieś tam zablokowany, wybity.
Teraz Wachowiak, za nim podąża dwóch piłkarzy G K S-u Tychy. Wachowiak na polu karnym ponownie nogą! No niesamowite!
I w Tychach pada trzeci gol, G K S łapie kontakt, a Daniel Rumin trafia po raz pierwszy w tym sezonie.
Jak dzisiaj...
Fantastyczne mamy spotkanie, naprawdę przyjemność oglądania tego, co się dzieje, gra ofensywna jednej i drugiej drużyny.
Zmiany w tej drugiej połowie funkcjonowania jego zespołu.
No przypomniały mi się jeszcze jedne słowa Piszczka z tej konferencji prasowej. Teraz Błachewicz, tam na spalonym był.
Jest. Żółta kartka.
Te wszystkie zabiegi przeprowadzać poza boiskiem. No i to staje się faktem nieco później, siedemdziesiąta minuta. G K S Tychy zaczyna grać w dziesiątkę. Na pewno Łukasza Piszczka.
Drużyna Łukasza
Zatem przejście na atak pozycyjny. Kądziołka między innymi w akcji. Till, lewa noga, dobitka Wolskiego. No i cóż to była za interwencja. Wciąż jeden do jednego.
Trzyma się za głowę Kądziołka, nie może uwierzyć, w jaki sposób tutaj ten wynik się nie zmienił w tej sytuacji.
Sebastian Thiel. Wycofanie do Kucharskiego. Kucharski, co za strzał! Co za gol! osiemdziesiąta czwarta minuta, dwa do jednego, bohaterem nastolatek Jakub Kucharski.
Aż pięknie przymierzył ten młodziutki chłopak, naprawdę kapitalne przyjęcie w drugim kontakcie, lewa noga tuż przy słupku, silne uderzenie. Tam była próba, był wyskok. Szukał tam Wałstrych, który jeszcze był już na dziesiątym, chyba jedenastym metrze, nie, nie był w stanie precyzyjnie dostarczyć tam piłki.
A tutaj przewinienie i mamy jeszcze jedną czerwoną kartkę w tym spotkaniu. Gracze G K S-u Tychy w debiucie Łukasza Piszczka. Ostatnie akordy tego spotkania. Nie ma co się oszukiwać. Nie mają co się oszukiwać piłkarze G K S-u Tychy. dwa do jednego. Stal Rzeszów wygrywa drugi raz z rzędu. Łukasz Piszczek w debiucie.